Witam w grudniowym odcinku Kulturalnego Zamku. Pod koniec listopada zakończyliśmy prace remontowe w pracowni plastycznej. Remont odbył się dzięki wsparciu Urzędu Miasta Świdwin z dofinansowania dotacji celowej. Dzięki temu wsparciu mogliśmy odświeżyć pomieszczenia, zakupić piec do ceramiki oraz stoły do pracowni. Ponadto do wyposażenia pracowni wykorzystaliśmy meble z letniego ogródka kawiarni oraz stare i zniszczone regały biblioteczne. W pracowni odbyły się już pierwsze zajęcia manualne. W związku ze zbliżającym się Bożym Narodzeniem dzieci wykonały własnoręcznie kalendarze adwentowe. Na kolejne zajęcia zapraszamy już w czwartek drugiego grudnia, a tematyką będą kartki świąteczne. Natomiast dziewiątego grudnia zaprosimy Was do tworzenia własnoręcznych ozdób świątecznych na choinkę. Wszystkie informacje dostępne na stronie internetowej zamku oraz pod numerem sekretariatu. W listopadzie przy pełnej sali naszej kawiarni odbyły się warsztaty herbaciane, które poprowadził Robert Maciąg. Mnóstwo wiedzy, degustacja i historie z dalekich podróży. Dziękujemy wszystkim, którzy zdecydowali się spędzić z nami to piątkowe popołudnie. Zapraszamy wszystkie dzieci na spektakl Teatru Blaszany Bębenek pod tytułem Kot w butach, który odbędzie się ósmego grudnia o godzinie szesnastej trzydzieści w sali widowiskowej. Spektakl opowiada o magicznym kocie, który przemawia ludzkim głosem i chodzi w pięknych skórzanych butach. Jak we wszystkich przedstawieniach Teatru Blaszany Bębenek, spektakl ten jest bogaty w muzykę, śpiew, tańce i zabawy, w których dzieci biorą czynny udział. W piątek o godzinie siedemnastej w kawiarni Czytelnik odbędzie się spotkanie z panem Ireneuszem Lidzbarskim, pochodzącym ze Świdwina historykiem i regionalistą. Spotkanie będzie poświęcone biografii Rudolfa Virchowa, urodzonego w Świdwinie profesora medycyny, polityka, odkrywcy i społecznika. Serdecznie zapraszamy. Przygotowania do trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy ruszyły. Jeżeli chcesz zostać wolontariuszem, zadzwoń.